Za pierwsze urządzenie programowalne uważa się krosno stworzone przez Josepha Marie Jacquarda w tysiąc osiemset czwartym roku. Choć może wydawać się to zaskakujące, to właśnie przemysł włókienniczy mógł wpłynąć na rozwój komputerów i języków programowania, jakie dzisiaj znamy. Maszyna Jacquarda uprościła proces wytwarzania tkanin posiadających skomplikowane wzory. Urządzenie wykorzystywało karty perforowane posiadające kilka rzędów otworów, które umożliwiały automatyczny dobór nici na wrzecionie. Dzięki wynalazkowi tworzenie wzorów stało się automatyczne, powtarzalne i dokładne jak nigdy przedtem. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku Charles Babbage, angielski matematyk, stworzył model pierwszego kalkulatora mechanicznego. Urządzenie nazwano maszyną różnicową i służyło do obliczania funkcji wielomianowych, wykorzystując metodę różnic skończonych. Ze względu na niewystarczające środki potrzebne do zbudowania maszyny, projekt został porzucony, ale stał się inspiracją do stworzenia maszyny analitycznej, uznawanej za pierwszy programowalny komputer ogólnego zastosowania. Maszyna analityczna miała być urządzeniem napędzanym silnikiem parowym, gdzie dane wejściowe miały być wprowadzane za pomocą kart perforowanych, tak samo jak u Josepha Jacquarda w jego konstrukcji krosna. Natomiast wyniki działania programu miały być drukowane, rysowane lub dziurkowane na kartach. Projekt zakładał, że maszyna analityczna będzie zawierała magazyn pamięci zdolny do pomieszczenia tysiąca liczb po czterdzieści cyfr, co oznaczało, że potrzebowała kilkanaście kilobajtów pamięci. Urządzenie miało zawierać jednostkę obliczeniową, tak zwany młyn, który byłby zdolny do wykonywania obliczeń dodawania, odejmowania, mnożenia i dzielenia, a także obliczania pierwiastków kwadratowych. Język programowania używany w maszynie analitycznej był podobny do współczesnych języków assemblera i zakładał używanie pętli czy instrukcji warunkowych. Maszyna analityczna Charlesa Babbage'a została pierwszym urządzeniem, do którego napisano program komputerowy. I choć dominującą większością matematyków w tamtych czasach stanowili mężczyźni, to właśnie kobieta opracowała algorytm do obliczania liczb Bernoulliego przy okazji tłumaczenia artykułu o maszynie analitycznej. Pracę tą opublikowała Ada Lovelace, brytyjska matematyczka i poetka. I choć wielu historyków informatyki uważa, że autorem pierwszych programów na swoje urządzenie był Charles Babbage, a Ada, korzystając ze znajomości z Charlesem, tylko użyła jego pomysłów, to Brytyjka już na zawsze stała się ikoną słowa programowanie, a blisko sto trzydzieści lat po jej śmierci jeden z języków wysokiego poziomu został nazwany Ada. Na początku lat czterdziestych dwudziestego wieku został zaprojektowany język Plankalkül. Był to pierwszy język wysokiego poziomu. Choć syntaks języka nie przypomina współczesnych zapisów, to wspierał on tablice czy tuple oraz wykorzystywał znane nam wyrażenia warunkowe i pętle. Plankalkül jednak nie został od razu zaimplementowany, co pozwoliło zaistnieć językowi Shortcode, który jako pierwszy język wysokiego poziomu został użyty na urządzeniu elektronicznym. Kolejnym przełomem z lat pięćdziesiątych było stworzenie języka Autocode, uważanego za pierwszy język kompilowany, czyli taki, którego kod jest zamieniany do postaci binarnej. Razem ze swoim kompilatorem język został zaprojektowany na komputery Mark jeden.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w siedzibie firmy I B M John Backus stworzył Fortrana, pierwszy szeroko używany język wysokiego poziomu. Choć został wymyślony on ponad pół wieku temu, to niemal każdy programista kojarzy jego nazwę i nadal używany jest przez wysokowydajne komputery. Autor języka w jednym ze swoich wywiadów powiedział, że powstał on z lenistwa. Nie chciało mu się pisać instrukcji ręcznie, więc opracował język, który ułatwi mu pracę. W latach sześćdziesiątych język się mocno rozwinął, a jego popularność sprawiła, że producenci komputerów zaczęli dostarczać kompilatory języka, co wpłynęło na jego wydajność i globalny rozwój teorii kompilatorów. Ciekawostką języka było wyrażenie warunkowe if. Instrukcja przekazywała kontrolę do pierwszej, drugiej lub trzeciej etykiety, jeśli wartość wyrażenia arytmetycznego jest odpowiednia mniejsza od zera, równa zero lub większa od zera. Przed opracowaniem dysków, edytorów tekstowych czy nawet terminali, programy były tworzone przy pomocy klawiatury numerycznej na osiemdziesięciokolumnowej karcie perforowanej. Jedna linia na kartę. Powstała talia kart była wprowadzona do czytnika w celu skompilowania. Odzwierciedlając praktykę wprowadzania kart perforowanych, programy w języku Fortran zostały pierwotnie napisane w formacie o stałej długości kolumny. Oprogramowanie dla sond NASA Voyager jeden i Voyager dwa zostały napisane właśnie w Fortranie. W końcówce lat pięćdziesiątych powstały takie języki jak Lisp, Algol czy COBOL, które są nadal w użyciu w wielu systemach, także tych mocno komercyjnych. Lisp powstał w oparciu o rachunek lambda stworzony przez Alonzo Churcha. Podstawową strukturą danych w Lispie są listy, stąd powstała jego nazwa, od słów List Processing. Lisp miał duży wpływ na późniejsze języki programowania. Zapoczątkował takie konstrukcje jak if then else, dynamiczne typowanie czy zbieranie nieużytków. Od początku był mocno związany ze społecznością zajmującą się sztuczną inteligencją i nie osiągnął tak dużej popularności jak Fortran czy C ze względu na swoje wymagania sprzętowe. Powstało również wiele jego dialektów. Dziś do najpopularniejszych należą Common Lisp, Scheme i Clojure. Algol to skrót od Algorithmic Language. Przez dwadzieścia lat od swojego powstania był standardem opisu algorytmów w publikacjach naukowych i podręcznikach. Jego początkowa wersja zaprojektowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku oparta była na Fortranie i dopiero wersja stworzona dwa lata później zyskała uznanie i wprowadziła brakujące konstrukcje. Algol wprowadził bloki kodu z wyrażeniami begin i end na ich granicach, rekurencje czy tablice dynamiczne. COBOL, czyli Common Business Oriented Language, opiera swoją składnię na języku angielskim, tak aby jego zapis był bardzo czytelny, a kod samodokumentujący się. Język ten wykorzystuje trzysta zarezerwowanych wyrazów, właśnie przez częste wykorzystanie słów kluczowych zamiast wyrażeń matematycznych. Kolejne dwie dekady przyniosły wysyp nowych języków programowania, których implementacje stanowią podstawę paradygmatów współczesnego kodowania. W latach sześćdziesiątych Zrodził się pomysł pierwszego obiektowego języka, czyli Simuli sześćdziesiąt siedem. Język został zapoczątkowany jako Simula jeden, wykorzystując syntaks Angola. Jednak po pięciu latach zostały wprowadzone także pojęcia obiektów, klas, podklas czy dziedziczenia. W Simuli nie była uwzględniana jednak koncepcja hermetyzacji. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym powstał BASIC, język wysokiego poziomu oparty na Fortranie i Angolu. Gwałtowny rozwój Basica związany był z wprowadzeniem pierwszych mikrokomputerów. Pierwsza wersja dialektu Basica została napisana na komputery Altair przez Billa Gatesa i Paula Allena dla ich nowo powstałej firmy Microsoft. Na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych M S Basic był już standardem i praktycznie każdy domowy komputer zawierał go w pamięci ROM. Wersje języka Basic były zaimplementowane na komputerach Commodore, Apple dwa, a później także na I B M P C, co sprawiło, że język Basic stał się często pierwszym poznawanym językiem programowania przez deweloperów spoza kadry naukowej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku prekursor inżynierii programowania i ikona świata komputerów Nicholas Wirth zaprezentował swój język Pascal. Język wzorował się na Angolu i przeznaczony był do tworzenia strukturalnego kodu. Pascal pozwalał na budowanie złożonych typów danych oraz dynamiczne budowanie list, drzew czy grafów. Był bardzo rozpowszechniony w środowiskach akademickich. Służył najczęściej jako język do nauki programowania. Był szeroko używany także przez polskie uniwersytety. Język był prosty, łatwo było wytłumaczyć podstawowe pojęcia programistyczne, a do tego kompilatory języka były łatwo dostępne w swoich pirackich wersjach. Jego obiektowa wersja Object Pascal powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, ale język został wyparty przez C, a później C plus plus. Dwa lata później swoją premierę miał język C, który powstał w celu przepisania jądra systemu Unix na język wysokiego poziomu. C został stworzony jako język z niskopoziomowym dostępem do pamięci komputera i z efektywnym mapowaniem na instrukcje maszynowe. Do dziś jest jednym z najpopularniejszych języków na świecie. W tym samym roku został zaprezentowany język Smalltalk. Był to pierwszy w pełni obiektowy język programowania inspirowany językiem Simula. Smalltalk działał na maszynie wirtualnej, przez co był niezależny od platformy. W języku wszystko było obiektem, a komunikowały się one tylko poprzez przesyłanie wiadomości. Smalltalk był reflektywnym językiem. Refleksję wykorzystywał do rozszerzania kodu nowe klasy i metody w trakcie działania programu, a także do sprawdzania obiektu nadającego komunikat czy obsługi wyjątków. Był też pionierem implementacji wzorca M V C czy rozwinięcia koncepcji kompilatora Just in Time. Trzeba przyznać, że Smalltalk dostarczył całkiem sporo elementów współczesnych języków, nieproporcjonalnie do swojej popularności. Lata siedemdziesiąte to także wiele innych ciekawych języków jak Prolog, pierwszy i najpopularniejszy język programowania logicznego, czyli taki, w którym na podstawie zależności obliczane były pewne stwierdzenia, szeroko stosowany w sztucznej inteligencji czy lingwistyce komputerowej. Kolejny był M L, statycznie typowany język funkcyjny, wprowadzający na przykład polimorfizm parametryczny. Pod koniec lat siedemdziesiątych ukazał się S Q L, czy też S Q L, jak niektórzy wymawiają jego nazwę, język służący do projektowania i zarządzania relacyjnymi bazami danych. W kolejnej części zobaczymy, jak powstawały nieco bardziej współczesne języki i zastanowimy się, jaka będzie ich przyszłość.